Cześć wszystkim, z tej strony Konrad. Ostatnio podsunęliście mi w komentarzach pomysł na kolejny film. Pytaliście się, ile kosztuje założenie takiego akwarium, ile to mniej więcej wszystko kosztuje. Postanowiłem trochę poszperać w internecie, poprzeglądać moje oferty, czy w sumie te aukcje, na których ja to kupowałem. I już Wam mówię, jak to wygląda. Zrobiłem taką listę, tabelkę, ile co kosztuje i to, co jest potrzebne, żeby takie akwarium prowadzić. No i tak, przeglądając oferty na popularnym portalu aukcyjnym, nie chcę podawać linków ani sprzedawców, skąd wziąłem cenę, żeby nie robić komuś reklamy. Jakbyście chcieli więcej informacji, piszcie gdzieś tam w komentarzach albo odezwijcie się do mnie na Facebooku, to Wam wtedy mogę coś podesłać. Na filmie nie chcę tego robić. No i tak, wiadomo, no to jeśli chodzi o samo akwarium, no to co jest nam potrzebne, no to akwarium. Jest masa ofert, gdzie są jakieś tam gotowe zestawy, akwarium, filtr, pokrywa, no w sumie wszystko. W przypadku 54 litrów jest to w granicach 250-300 zł, ale to Wam polecam trzymać się od takich ofert z daleka. Fakt, że wygląda to korzystnie, jeśli chodzi o cenę i teoretycznie wszystko, co jest potrzebne do działania, jest już w zestawie, ale biorąc pod uwagę to, że są tam najczęściej słabe lampy, bardzo małe filtry, które się w przypadku takich akwariów nie nadają zupełnie do niczego, bo jak filterek, gdzie gąbka jest dosłownie wielkości paczki papierosów, ma dać radę wyfiltrować całe akwarium, gdzie są ryby i wszystko inne. Mówię Wam, to nie ma sensu, lepiej to unikajcie, szkoda Waszych pieniędzy. Ja Wam pokażę to, co można w miarę tanio, bo szukałem takich ofert, które są w miarę tanie i dobre. Bo wiadomo, no, można kupić sobie masę rzeczy za kupę kasy, gdzie mamy jakieś lampy na Wi-Fi, widziałem nawet grzałki na Wi-Fi, aplikacjami sterowane. Tylko są to naprawdę duże kwoty i moim zdaniem na początek nie ma większego sensu. Chyba że ktoś faktycznie lubi gadżety i lubi wydawać pieniądze. Także dobra, nie ma co przedłużać, lecimy z tematem. Na start to, co Wam polecam. Jeśli jesteśmy początkującymi, nie planujemy wydawać bardzo dużo pieniędzy, chcemy zobaczyć, z czym to się je, to są fajne, powiedzmy, że gotowe zestawy, gdzie nie ma filtra, ale mamy szkło 54-litrowe, gotową pokrywę i w tej pokrywie już mamy zamontowaną lampę. Nie jest to jakaś mega mocna lampa, ale na początek, na pierwsze akwarium, na proste rośliny w zupełności wystarczy. Później zawsze można sobie to dobudować kolejną żarówką, więc jakby nie ma z tym większego problemu. Koszt czegoś takiego to jest w granicach 200 zł.
Kolejną rzeczą, która jest niezbędna do działania akwarium, jest filtr. Tak jak wcześniej wspomniałem, nie kupujcie albo nie używajcie tych filtrów z gotowych zestawów, bo one się naprawdę do niczego nie nadają. Ewentualnie to, co też ja ogólnie polecam, jeśli już kupicie taki zestaw z takim malutkim filterkiem, możecie go sobie śmiało zostawić jako taki awaryjny filtr, niech on będzie sobie w tym akwarium. W przypadku awarii albo podczas wyjazdu, gdy na przykład główny filtr ulegnie awarii, zawsze mamy ten mały, który chociaż będzie jakiś ruch wody robił i sprawi, że to akwarium no, nie umrze, tak, że tak mówią. Jeśli chodzi o taki główny filtr, to co ja polecam, no to albo kubełek, tak jak ja mam. Bardzo fajnie się sprawdza ten Sunsun HW603B. Jest to w miarę tani filterek, jest on praktycznie bezgłośny. W przypadku 54, także jak i pewnie do 100 litrów spokojnie go Wam mogę polecić. Radzi sobie świetnie, cenowo około 100 zł, 100, 110, bo teraz trochę podrożało. Jeśli ktoś nie lubi bądź boi się, bo jednak zewnętrzne filtry są trochę stresujące, bo wiadomo, może się rozszczelnić, tam są węże, może wylać wodę, różne rzeczy się dzieją, to Wam mogę spokojnie polecić też to, co używałem przez dłuższy czas, tą kaskadę z Aquaela, taką zewnętrzną, FZN1 bodajże był model, też tam w granicach 100 zł. W miarę fajne filtry. I też to, co ja Wam polecam, nie oszczędzajcie na filtrach. Nie kupujcie najtańszych jakichś Chińczyków po kilkadziesiąt złotych, bo to naprawdę nie ma sensu. Lepiej poświęcić tą stówkę z hakiem i mieć święty spokój i nie martwić się, że jak wyjedziemy na wakacje, to wrócimy i woda będzie wszędzie, tylko nie w akwarium. Także 100 zł w przypadku filtra wydaje mi się, że jest w zupełności wystarczające. Kolejną rzeczą, która jest wymagana, no to grzałka. No tutaj grzałka nie jest jakimś wysokim kosztem. Najzwyklejsza, najprostsza grzałka z termostatem, około 50W, w granicach 30 zł. Także tutaj cena nie jest jakaś wysoka. Jeśli chodzi o pozostałe rzeczy, które są potrzebne w akwarium, no to wiadomo, jakieś roślinki. Od razu też mówię, jeśli macie znajomych, warto popytać, poszukać na internecie, na forach czy na lokalnych grupach facebookowych. Masę roślin można znaleźć za darmo, ludzie pozbywają się roślin z przycinki. Warto kupić coś takiego, gdzie macie sprawdzone rośliny, bo w akwarystycznym rośliny no nie są tanie, gdzie tak u mnie na przykład w sklepach za roślinkę potrafią sobie liczyć nawet 20-30 zł, więc no to tak trochę średnio się opłaca. A trochę tych roślin w akwarium trzeba mieć, a co ważne, jeśli to jest świeże akwarium, im więcej roślin, tym lepiej, bo rośliny też filtrują wodę i dbają o równowagę zbiornika. A jeśli nie macie skąd brać roślin, no to tak, ja tam też na portalu szukałem. Fajne są zestawy roślin w granicach 30 zł. Możecie już kupić gotowy zestaw roślin, które na start w zupełności wystarczą. Fakt, że będą to małe sadzonki, trochę dłużej zajmie im to, żeby się przyjęły. Część roślin pewnie się nie przyjmie, ale i tak jest to w miarę fajnie, bo za 3 dyszki mamy komplet roślin na całe praktycznie akwarium, gdzie w akwarystycznym za taką samą kwotę dostaniemy może ze 2 krzaczki.
Jeśli rośliny, no to też muszą w czymś rosnąć. Takie rzeczy jak żwir, korzenie, ozdoby, to dam jako jedną kategorię. W przypadku małych akwariów, takich około 50 litrów, myślę, że spokojnie zamkniemy się w granicach 50 zł. Najzwyklejszy żwirek, no tutaj parę kilo wystarczy. Nie, ja osobiście tutaj też nie będę Wam polecał na początek, jeśli chodzi o podłoża aktywne, jakieś substraty i tego typu rzeczy, bo po pierwsze są to drogie rzeczy, po drugie nie każdym będzie łatwo w tym sadzić rośliny, po trzecie tego trzeba pilnować, bo z początku trzeba często podmieniać wodę, bo one puszczają do wody substancje odżywcze, może być wysyp glonów. Dla początkujących osób może być to problem. Ja Wam polecam z własnego doświadczenia i sam tak teraz też każde akwaria zakładam. Najzwyklejszy żwirek, kolor, no jaki Wam się podoba tutaj, no według gustu. Ja tutaj mam taki rzeczny, mieszane kolory. Jedni preferują białe, co ogólnie nie jest źle, bo fajnie wygląda, ale bardzo widać brudy i trzeba o to bardzo dbać, więc tutaj tak średnio bym polecał. Czarne żwirki też są bardzo fajne, nie widać brudu, mniej trzeba się przy tym namęczyć, jeśli chodzi o konserwację. A pod żwir, no żeby rośliny coś rosły, najtaniej, najprościej, wydaje mi się też najefektywniej, najzwyklejsza ziemia do kwiatków, na to idą kulki gliniano-torfowe i wystarczy. Przysypujemy to, przykrywamy to siatką, na to idzie grubszy żwirek, żeby wszystko się trzymało, ewentualnie ryby nam tego nie rozkopały. To przysypujemy warstwą cieńszego żwiru i załatwione. Jeśli chodzi o pozostałe rzeczy, które są też potrzebne, niepotrzebne, to już co kto woli. Tło jakieś fajne jakby było na akwarium, różne są gusta, jedni wolą te fototapety, ja osobiście mi to się nie podoba. Ja preferuję zwykłe jednolite tło, ale to już no według gustu. Cena takiego tła to jest 8-10 zł, no to są już takie groszowe sprawy. Jeśli chodzi o resztę, też mam taką jakby kategorię, nazwałem to termometr, siatka, akcesoria. No też warto mieć jakąś siatkę, termometr, żeby tą temperaturę można było kontrolować, bo termostaty na grzałkach nie zawsze są idealne. Ja mam ustawione na grzałce 27, w akwarium jest 25, więc trzeba mieć termometr, żeby to kontrolować. Raz ustawiona dobrze grzałka, przeważnie nie trzeba nic z tym robić i to sobie żyje własnym życiem, że tak powiem. Jeśli chodzi o takie dodatkowe rzeczy, jakieś tam pęcety, takie pierdółki drobne, jakieś tam czyściki, no to tam w granicach powiedzmy 50 zł, myślę, że spokojnie się zamkniemy. Tutaj już jakichś dużych kosztów nie ma. No i ostatnią taką rzeczą, którą warto mieć na start, ja to nazywam jako chemia bądź jedzenie. Znaczy takie podstawowe rzeczy, jakiś tam uzdatniacz do wody, no nie wszyscy dają, ja tam preferuję tam taki eskalarin głównie daję, bo tam mam jakieś witaminy dla ryb, aloes, no lepiej się ryby po tym po prostu czują, też to nie jest jakieś mega drogie. Jakieś jedzenia, tego typu rzeczy, nawozy, jeśli chcemy się w to bawić, no to tam podstawowy zestaw nawozowy, nie jakieś markowe, wymyślne cuda, tylko standardowe nawozy, każde osobno, rozrobione sole. Tutaj też spokojnie w granicach 50 zł się zamkniemy. No i podsumowując to, w przypadku 54-litrowego akwarium tak na start, żeby mieć to, co jest potrzebne, żeby zacząć zabawę z akwarystyką, Będzie to około 550 zł plus minus, w zależności na jakie ceny natrafimy, no to tutaj już różnie. Ale w granicach 500 zł no, musicie mieć przygotowane, jeśli chcecie mieć akwarium, które po założeniu nie będzie wymagało dodatkowego wkładu. No tak, wcześniej wspomniałem, możemy sobie kupić gotowy zestaw za 300 zł, gdzie jest badziewny filterek, badziewne oświetlenie i po miesiącu zabawy z akwarium, czy tam po dwóch, albo to wyrzucicie, bo nie będziecie mieli do tego już siły, bo wszystko zarośnie glonem, ryby wam najprawdopodobniej będą padały i albo będziecie musieli dokupić lepszą lampę i lepszą filtrację i znów powielać sobie te koszty, jeśli się nie zniechęcicie po tych pierwszych nieudanych próbach. Dlatego, tak jak mówię, polecam na początek poczekajmy chwilę, dozbierajmy pieniędzy, jeśli nie mamy aż tyle i kupmy sobie od razu te docelowe sprzęty, żeby później nie mieć problemów i żeby po prostu też akwarium i dobrze się prowadziło i ryby się dobrze czuły. Później z takich dodatkowych rzeczy, jeśli chcemy się w to bawić albo będą jakieś problemy z akwarium, warto też, ja uważam, mieć testy wody. Czasem je warto robić. Jeśli ktoś chce się w to bawić, chce wejść w taką bardziej zaawansowaną akwarystykę, może sobie kupić osobne testy. Nie polecam Wam paskowych testów, gdzie za 40 zł można kupić testy, które teoretycznie na długo wystarczają, bo tam jest ze 100 może testów w tym, gdzie na jednym pasku są praktycznie wszystkie parametry, ale dokładność tego testu jest żadna, to tak samo możecie rzucać sobie kostką i wyjdzie na to samo. Ja preferuję pojedyncze testy kropelkowe, ja używam Zooleka, bo są w miarę tanie i no, u mnie się sprawdzają. Jedni lubią, jedni mówią, że są niedokładne. Ciężko mi stwierdzić, ja na nich bazuję i jest wszystko ok. Znam też dużo osób, które na nich bazują i też sobie chwalą. Koszty takich testów tam jest średnio około 20 zł za pojedynczy test. Ja na start Wam polecam test na azot i na fosfor, bo to jest według mnie podstawa, bo proporcje tych pierwiastków są najbardziej zależne na to, jak akwarium się prowadzi i na to, czy mamy glony, czy nie. Także na start Wam polecam azot, fosfor, ewentualnie żelazo. Można też sobie dokupić, żeby zobaczyć, czy wszystko jest ok, bo żelazo też jest ważne, bo wpływa na fotosyntezę i na wybarwianie się roślin. Więc powiedzmy, że te trzy testy na start, no to jest około 60 zł. Jeśli nam się skończą te nawozy, które kupiliśmy na początku, albo możemy sobie dokupić nowy zestaw tych nawozów, gdzie w butelkach pojedyncze nawozy, tam w granicach 20 zł taki zestaw kosztuje. Ewentualnie możemy sobie kupić sole nawozowe, sami możemy sobie rozrobić nawozy pod swoje akwarium, pod nasze jakby preferencje dozowania, czy wolimy dawać mniej, czy więcej. To koszt soli jest naprawdę śmieszny, bo tam kosztuje to złotówkę, czy tam 2 zł za 100 gramów tych soli, więc tam powiedzmy około 20 zł za zestaw soli, który nam starczy naprawdę na długo. Więc wydając 20 zł możemy sobie zrobić zapas na praktycznie kilka lat i z tego sobie rozrabiamy nawozy na bieżąco.
Ja też ogólnie preferuję tą metodę. Tylko tak mówię, na początek kupcie sobie ten gotowy zestaw, żeby mieć te buteleczki z dozownikiem, fajnie opisane wszystko. Jeśli to Wam się skończy, później sobie możecie kupić sole nawozowe i bawić się już we własnym zakresie. No i na koniec zostawiłem ostatnią rzecz, czyli dwutlenek węgla. Jeśli już nas ta akwarystyka wciągnie, chcemy pójść w trudniejsze rośliny, chcemy, żeby te rośliny ładnie wyglądały, żeby akwarium było bujnie zarośnięte. Wiadomo, da się to zrobić też bez butli, ale wtedy no, nie będzie aż tak spektakularnych efektów, jak z podawaniem dwutlenku węgla. Ja tutaj też tak na swoim przykładzie też długo śledziłem i czytałem, myślałem, co wybrać. No i padło na 5-litrową butlę, gdzie w przypadku 54-litrowego zbiornika ona starczy naprawdę na długo. Ja ją mam już z pół roku i tam manometr praktycznie nie drgnął, a podaję dwutlenek węgla 24 godziny na 7 dni w tygodniu, tam po około bąbelek na 2 sekundy, więc tego gazu naprawdę nie idzie dużo, a po roślinach widać efekty. Koszt takiego zestawu to jest około 400 zł z hakiem. No tutaj mamy wiadomo butle, dyfuzor, rurki, licznik bąbelków, no wszystko to, co jest potrzebne. Nie ma elektrozaworu, no bo tak mówię, ja dozuję całą dobę, więc nie potrzebuję tego. Jeśli ktoś chce, no to tam około 20-30 zł trzeba doliczyć elektrozawór, żeby na noc nam na przykład razem ze światłem odcinało gaz. To już według preferencji. Dlatego też wybrałem 5-litrową butlę. Jeśli macie miejsce, weźcie sobie większą butlę w granicach właśnie 5 litrów, bo po pierwsze różnica w cenie jest nieduża. Jeśli chodzi o wydajność, na pewno na dużo dłużej Wam to starczy, więc rzadziej będzie trzeba jeździć na uzupełnianie tego gazu. I tu nam się robią plusy, bo wydamy raz i mamy spokój na rok czasu albo i dłużej, a nabicie takiej butli, no to tam z tego co się orientowałem, no to w granicach 20 zł mniej więcej kosztuje. Także cenowo nie jest to jakoś mega dużo. No i wydaje mi się, że to by było na tyle. Szybko to podsumowując, wrzucę Wam te tabelki, żebyście to wszystko widzieli. Plus minus 500 zł na start musicie liczyć, żeby to miało ręce i nogi, jeżeli chcecie zacząć w miarę sensownie i tak mówiąc kolokwialnie, nie odbić się od tej akwarystyki, żeby Wam to nie wyszło bokiem, żeby się nie okazało, że po miesiącu wszystko wyrzucicie i poleci to w kosz i zmarnowane pieniądze. Także 500 zł na start. Ewentualnie później, jak się w to wciągniemy, no to około 400 zł musicie liczyć, jeżeli chcecie się bawić w zestaw z dwutlenkiem węgla. I jak dla mnie, według moich doświadczeń, to jest takie minimum z minimum, żeby to miało ręce i nogi. Sam też przyznam się, sam zaczynałem od gotowego zestawu 25 litrów za kilka stówek i to był błąd. No też się wtedy nie znałem, nie poczytałem za bardzo, był to taki szybki zakup, a pamiętajcie, że zakup akwarium musi być przemyślany i zaplanowany. Nie róbcie tego na szybko, bo to się może źle skończyć. Sam wiem po sobie, bardzo szybko musiałem dokupić nową lampę, nowy filtr, bo to, co było w zestawie, no nie dawało się praktycznie do niczego, więc Tak mówię, lepiej powoli, stopniowo, ale zróbmy to z głową. Myślę, że to by było tyle na ten film. Dajcie znać, co myślicie o moim wyliczeniu i co wy byście zmienili, albo ile was kosztowało wasze akwarium. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało wbijajcie na Facebooka, na Discorda, pytajcie. Ewentualnie też zastanawiam się, jeśli będziecie chcieli, też dajcie znać, co o tym myślicie. Kiedyś wieczorkiem możemy zrobić jakiegoś streama, gdzie będziemy przeglądać jakieś oferty na sklepach i komponować różne zestawy w różnych kwotach mniej więcej, co za ile się opłaca. Gdzieś to później sobie zapiszemy, być może komuś się przyda, także jeśli chcielibyście coś takiego, dajcie znać. Ugadamy się na jakiś dzień w niedzielę, pewnie wieczorem i zrobimy takiego fajnego streamka na wieczór. No i to by było tyle. Dzięki za uwagę i cześć. Mam nadzieję, że mój materiał się Wam do czegoś przyda.